Jam jest piekarz z białej mąki, piekę chleb, bułeczki i gotuję rosół, mięso i obwarzaneczki. Źle próżniakom jest na świecie, często łakną chleba, więc pokażcie, co umiecie, bo pracować trzeba. Jam kominiarz z czarnej sadzy, wymiatam kominy, boją się mnie czarnej miotły maleńkie dzieciny. Źle próżniakom jest na świecie, często łakną chleba, więc pokażcie, co umiecie, bo pracować trzeba. Jam jest lekarz, leczę tylko bogate staruszki i no właśnie, które mają dużo kasy i okrągłe brzuszki.
Które mają.
Źle próżniakom jest na świecie, często łakną chleba, więc pokażcie, co umiecie, bo pracować trzeba. Samochwała, samochwała w kącie stała i tak wciąż opowiadała. Tata mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała. Samochwała w kącie stała i tak wciąż opowiadała. Mówię wam, że choćbyście cały świat złazili, nie natchnęlibyście się na takiego dobrego doktora jak ja. Okrutnie się cieszę. Ja żadnych lekarstw nie daję, tylko wyciągam ręce nad głową chorego, westchnę raz i drugi, przewrócę oczyma i torebki i choroby nie ma. Dziękuję.